Dzień dobry Panie i Panowie. Rozpoczynamy spotkanie z Młodą Polską, z epoką, którą, w którą wchodzimy sobie właśnie tak bardzo dyskretnie i delikatnie, która właściwie pewne przejawy już objawiała przy okazji Zbrodni i kary, ale jest to, jest to absolutnie zupełnie inna epoka od pozytywizmu. Stąd ten szokujący tytuł dzisiaj, Mrok na sutacza. Chciałabym Wam na początku, zanim zaczniemy sobie analizować poezję, pokazać, w jaki sposób filozofia tej epoki i poszczególne postawy, które z tej filozofii wynikały, pokazały nam, co mamy myśleć na temat siebie, świata, kończącej się, kończącego się wieku i w jaki sposób one wpłynęły przede wszystkim na literaturę, sztukę, kulturę. Młoda Polska jest epoką, która, która rozpoczyna się pod koniec dziewiętnastego wieku. Bardzo różnie mówi się o tej dacie rozpoczynającej epokę. Myślę, że bezpiecznie będzie przyjąć sobie, że ostatnie dziesięć lat dziewiętnastego wieku jest to epoka Młodej Polski i kilka jeszcze lat z nowego stulecia. Na pewno aktywni artystycznie poeci i pisarze Młodej Polski znajdują się na przestrzeni jakichś dobrych czterdziestu lat. Zresztą to nie jest taka epoka, w której przestaliby pisać nagle wszyscy pisarze pozytywistyczni. Oni ciągle żyją i tworzą. Natomiast na pewno nie tworzą już w takim klimacie, jaki stwarza, stwarza następne pokolenie ludzi młodych, artystów, którzy zaczęli doceniać siebie jako artystów. Jest to epoka, w której sztuka staje się absolutnie istotna. Sztuka, która przedstawia coś, co, co w, chyba w pozytywizmie było nie do pomyślenia, a mianowicie nie świat nas otaczający, nie detale realistycznej rzeczywistości, ale głęboką psychę bohaterów. Młoda Polska odkrywa przed nami, że mamy duszę, że mamy tę duszę trochę bardziej skomplikowaną niż podejrzewali kiedyś na przykład wszyscy apologeci chrześcijaństwa, mówiąc, że dusza to tylko chce do Boga, a ciało jest złe, ponieważ jest grzeszne. Poeci Młodej Polski w duszy umieszczają cały repertuar ludzkich uczuć, od tych najlepszych, najsłodszych do najbardziej mrocznych i pokazują nam to w różnych formułach sztuki przedstawieniowej i sztuki literackiej.
Na obrazie Wojciecha Weissa zatytułowanym Demon mamy przykład tego, w jaki sposób negatywny wpływ jednego człowieka może decydować o życiu drugiego człowieka. Popatrzmy sobie na, na tę scenkę tutaj zobrazowaną. Jest kawiarnia, prawdopodobnie dosyć późna pora albo bardzo wczesna pora, kto to wie. W każdym razie zwróćmy uwagę, że poza parą, która tutaj na pierwszym planie występuje, z tyłu nie ma nikogo. Oni są jakby jedynymi ludźmi, którzy tutaj zostali. Być może siedzą tu już od kilku godzin, debatując nad, nad czymś bardzo dla siebie istotnym i nad czymś bardzo strasznym. Jest to taka debata przy kieliszku i przy papierosku, a jednocześnie debata, która powoduje pewien rozłam, nieszczęście. Widzimy, że mężczyzna, który siedzi na, na krześle, drugie krzesło odsuwa. W ogóle jest w takiej postawie defensywnej, a jednocześnie triumfującej. On nie chce mieć nic wspólnego z tą kobietą. Jest tak lekko odchylony, żeby dać do zrozumienia, że z, tą, z kobietą się nie styka. I nawet odchyla krzesło, żeby ta sugestia była ważni-, wyraźniejsza. Na jego twarzy gości taki diaboliczny uśmieszek, tak jakby chciał powiedzieć, zrobiłem ci krzywdę i haha, wiem o tym. Natomiast kobieta skłania się ku niemu. Ten gest taki w kierunku położenia głowy na stole jest jednocześnie gestem jestem na ciebie otwarta, jestem, byłam ci życzliwa, w jakiś sposób wierzyłam w ciebie, miałam zaufanie. Być może to zaufanie zawiódł. Co w tym, w tym obrazie należy do stylistyki Młodej Polski? Na pewno fakt jakiejś głębokiej emocjonalnej krzywdy, która zostaje wyrządzona komuś, kto się nieszczęśliwie zakochał. Pamiętamy, znaczy ja zakładam, że ona jest zakochana, może tak dla uproszczenia sobie załóżmy, że jest to kobieta zakochana, nieszczęśliwa, porzucona być może, wykorzystana przez demonicznego typa, który siedzi tutaj na tym krześle. Prawdopodobnie, to jest dziewięćdziesiąt dziewięć procent prawdopodobieństwa jest to artysta. Artyści uwielbiali taki stereotyp um, kochanka fatalnego. Częściej co prawda przypisywali ten stereotyp kobietom i pokazywali kobiety jako triumfatorki, a mężczyzn jako te, ten słaby pył, który jest zdeptany ich atrakcyjnymi nogami. Natomiast bywało też tak, że tę krzywdę, ten, to cierpienie drugiej stronie przynosi mężczyzna. I tutaj właśnie z takim mężczyzną mamy do czynienia, z demonem.
Współcześni Weissowi powiedzieliby, że przypomina trochę Stanisława Przybyszewskiego, takiego papieża Młodej Polski, naczelnego ideologa nurtu tego, tego, tego stulecia, te, tego, przepraszam, tej epoki. I, i, że te, i tenże Przybyszewski właśnie słynął w swoim życiu z uwodzenia kobiet, porzucania kobiet, z tego, że one nieszczęsne szalały, płakały, rwały włosy z głowy, porzucały rodzinę dla niego, a on wykorzystywał ich zaufanie, a potem z zimną krwią odstawiał je na dalszy tor. Stąd też ten tytuł taki, demon właśnie. Demon, który gdzieś się obudził w tym mężczyźnie i zamiast tworzyć dobro, tworzy zło. Trochę bardziej artystycznie przedstawiony jest, przedstawiona jest wizer, przedstawiony jest wizerunek artysty młodopolskiego albo w ogóle takiej postaci, która charakteryzuje się jako wyznawca tejże, tejże ideologii na obrazie Pijak absyntu. Proszę zobaczyć, co my tutaj mamy. Też mamy scenerię kawiarnianą, ponieważ w tej epoce się artyści uwielbiają kawiarnię. Siedzi człowiek przy stole z niedbale porzuconym kapeluszem, przy kieliszku z absyntem. Absynt dla niewtajemniczonych to taki, taka ciężka wódkowa nalewka z piołunu. I ponieważ było, zwykle występował on w kolorze zielonym, w sposób bardzo charakterystyczny się pije zresztą tę wódkę, przelewając ją przez dziurawą łyżeczkę, na której położona jest kostka cukru. Bez tej kostki cukru byłoby przykro, dlatego że piorun jest potwornie, potwornie gorzki. I ten duch absyntu, taka zielona pani, która tutaj siedzi, jest takim, taką formą kuszącej właśnie femme fatale, czyli kobiety fatalnej. Nie bez powodu jest naga, no, nagość jest kusząca. I zalotnie patrzy się na tego człowieka, który um, chyba wpadł w nałóg. I ten nałóg jest właśnie tutaj symbolicznie zobrazowany za pomocą kobiety, która wodzi go na manowce, wykorzystuje jego uzależnienie i czyni mu krzywdę. I też jest to taki obraz, w którym, którym nie ma nikogo. Jest tylko ten jeden człowiek, który stoi bardzo, bardzo daleko. Tak jakby chciał autor tego obrazu powiedzieć, no nic cię nie uratuje. Ta rzeczywistość, która cię spotkała, jest rzeczywistością fatalną. Znany nam już z poprzedniego obrazu Wojciech Weiss na innym portrecie takim przedstawia mężczyznę, który drętwo wpatrzony w dół, takim wzrokiem człowieka, który właściwie jest pozbawiony jakichkolwiek uczuć, jest takim obojętnym, drewnianym wzrokiem, patrzy się gdzieś w przestrzeń.
Ręce ma założone w geście takiej bezradności albo niechęci zrobienia czegokolwiek. Czarne odzienie znamionuje charakterystyczną, ulubioną czerni tejże epoki. Artyści ubierali się w takie długie czarne peleryny i wysokie czarne kapelusze, jakby chcąc podkreślić swoją demoniczność, albo fakt, że po prostu taka moda była w tamtych czasach. I tenże pan ma dwa charakterystyczne elementy na tym obrazie, które, po których możemy poznać, że jest tytułowym melancholikiem, czyli człowiekiem refleksyjnym, smutnym, depresyjnym. Jest to ta żółta odrapana ściana, która jest u niego za plecami, i żółty kwiat. I teraz ktoś się spyta, dlaczego żółte miałoby być symbolem melancholii, bo żółty kolor może się kojarzyć komuś z bardzo radośnie, no, że ze słońcem, z, z żonkilami, z czymś takim ładnym. Otóż, szanowni państwo, w stare, stałej charakterystyce mm, temperamentów ludzkich, takiej charakterystyce, którą jeszcze opisał Arystoteles w swoich księgach, żółć przynależna jest właśnie charakterowi melancholicznemu. Żółć wywodząca się z układu pokarmowego i która podobno, kiedy człowiek jest smutny, tak przynajmniej podejrzewali myśliciele starożytni, którzy dopiero przecież poznawali, na czym polega funkcjonowanie ciała człowieka, podobno wydziela się wtedy, kiedy człowiek przejawia głęboki, nieuleczony smutek. Więc tenże pan, to można by było powiedzieć, ten, ten smutkiem jest otoczony. Ten, takie, ten żółty kolor symbolizuje tutaj właśnie tę żółć, która wylewa się tak jakby z niego i dookoła niego trwa, jest on zawieszony w takiej galarecie żółtości i jeszcze ten jeden smętny y, mniszek prawdopodobnie wetknięty gdzieś tutaj w klapę y, od razu kwalifikuje go jako człowieka y, depresyjnego. Więc taki nastrój był bardzo właściwy artystom epoki renesansu. Nastrój fatalizmu, nastrój uzależnienia, nastrój smutku, y, a jednocześnie przekonanie o własnej demoniczności, a także pewnego rodzaju bezradność wobec sztuki, która to sztuka zaczęła przerastać artystów. Co widać zresztą na tym tutaj obrazie Jacka Malczewskiego. Zwróćmy uwagę, że scena, która tu jest zaimprowizowana, nie wiem, czy to tak bardzo widać na filmie, składa się z półnagiej kobiety, która stoi tutaj tak, z takim obciążnikiem na głowie w bardzo skomplikowanym stroju, artysty przy sztaludze i takiej jakby trzyosobowej komisji, która gdzieś tam siedzi z tyłu. Artysta siedzi z, zgięty w pół, z, z głową schowaną w dłoniach i z, wygląda troszkę jak, jak ktoś, kto to natchnienie właśnie utracił. I ta muza, ta inspiracja artysty, która ma być tutaj przedstawiona symbolicznie za postacią, za, za pomocą postaci kobiety, jest tym, tą inspiracją, której nie ma albo która go bardzo przytłacza.
Więc nie trzeba być artystą spełnionym, kiedy się jest artystą Młodej Polski. Właściwie to oni w tym właśnie braku spełnienia, braku jakiegokolwiek um, pocieszenia, w dominacji sztuki w swoim życiu upatrują się swojej wartości. Naczelnym filozofem tego smutku młodopolskiego był filozof zwany Arturem Schopenhauerem, który w swoim epokowym dziele, starszym daleko niż ktokolwiek z twórców Młodej Polski, Świat jako wola i przedstawienie, pokazał um, główne założenia, które w swojej filozofii, które potem Młodej Polsce okazały się być objawieniem i które spodobały się bardzo. O, y, y, filozofia ta składa się z takich założeń. Przeznaczeniem człowieka jest cierpienie. Nic nowego, prawda? Gdzieś już to widzieliśmy. Życie ludzkie kieruje się ku śmierci, ostatecznemu kresowi, jest więc nasycone poczuciem skazania i zatraty. Człowiek jest igraszką natury, wciągniętą w bezsensowny rytm wiecznego rodzenia się i umierania. Należy dobrowolnie poddać się cierpieniu, wyzbyć pragnień i nie walczyć z tym, co nieuniknione. Prawda, że wesoła ta filozofia. No więc właśnie Schopenhaueryzm stał się podstawą do takiego myślenia, które ukształtowało coś, co w młodej Polsce stało się postawą obowiązkową i postawą, którą, którą właściwie praktykowali wszyscy, a która nazywa się postawą dekadencką. Czym jest postawa dekadencka? Jest takim specyficznym poczuciem pustki, niemocy, nihilizmu, skonfrontowanym z końcem wieku dziewiętnastego przekonaniem, że skoro kończy się wiek, to kończy się też i świat. Skoro kończy się wiek, kończy się i cywilizacja. Skoro ludzie nie potrafią się podźwignąć, wymyślić czegoś sensownego, znaczy, że cywilizacja zbliża się do końca. I mówili to ludzie w czasie, kiedy cywilizacja tak naprawdę dopiero nabierała rozpędu, zaczynała galopować, kiedy rozkład sił międzynarodowych obejmował już prawie cały glob, kiedy powszechna była emigracja z kontynentu na kontynent. To wszystko umknęło dekadentom. Dekadenci uznali, że świat w tym kształcie, w którym jest, a zwłaszcza stara Europa, chyli się ku upadkowi. Można się spodziewać też po postawie dekadenckiej, chyba się nikt nie zdziwi, utraty wiary w dogmaty, więc we wszelkiego rodzaju religie, bezsilność wobec zła, strach przed złem, zwątpienie w naukę, w rozum, w filozofię, we wszystko, co stanowiło podstawy tego zdrowego ludzkiego świata. I w ramach tejże postawy następuje ucieczka w używki, pewna charakterystyczna postawa artystyczna, styl życia, ponury nastrój i, i w związku z tym Cały człowiek nie tylko czuł się dekadentem, ale też i wyglądał jak dekadent. Wszyscy polscy artyści tę postawę dekadencką w pewnym sensie odtwarzają w swoim życiu, przynajmniej na pewnym etapie, i czekają na ten całkowity rozkład cywilizacji, pisząc w tym czasie smutne, smutne wiersze. Kilka z tych wierszy sobie przeczytamy, niektóre będą smutne, niektóre zupełnie nie. I zobaczymy sobie, w jaki sposób ta postawa młodopolska egzystowała właśnie pod koniec dziewiętnastego wieku i czy była atrakcyjna artystycznie, to po pierwsze, a po drugie, czy była sensowna i miła dla ucha, oka i jednym słowem, czy polubimy ją. Więc zapraszam do następnego odcinka, w którym będzie interpretacja przepięknego wiersza Kazimierza Przerwy-Tetmajera Eviva l'Arte.